Cześć, witam wszystkich serdecznie. Wczoraj przeglądałem sobie mapy w poszukiwaniu miejsca na kolejny odcinek. Myślę, że już je znalazłem i dzisiaj wybierzemy się kilka kilometrów za Gniezno do lasu. Mam nadzieję tylko, że nie będzie padać i będzie dużo zwierzaków. Tak więc widzimy się dosłownie za kilka sekund.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
I już jestem na miejscu, dosłownie po 20 minutach. Po drodze jeszcze zatrzymywałem się chyba z 3 razy. Co chwilę przebiegały jakieś sarenki. Kawałek dalej całe pole bażantów. Kilka filmików nagrane, zdjęcia zrobione. A teraz idziemy już w głąb lasu i będziemy szukać czegoś większego.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness.
Nigdy jeszcze tutaj w tym lesie nie byłem, ale można już na pierwszy rzut oka powiedzieć, że jest bardzo ładnie, czyściutko, fajne ścieżki zrobione, tylko żeby się nie zgubić.
Like a baseball bat, gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough, calluses on my hands so rough, yeah, I call
Skręciłem w boczną ścieżkę, która prowadzi na pole. Mam jeszcze około 100 metrów. Zobaczymy, czy coś tam się będzie kręcić.
PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
I doszedłem do pola. Są dwie sarenki, tylko problem jest taki, że musiałbym je zajść od drugiej strony. A jak widać, za mną jest ogrodzenie. No i niestety muszę cofnąć się na główną ścieżkę i spróbować od drugiej strony tego lasu. Wróciłem na główną ścieżkę i dosłownie po 50 metrach wyskoczył z lewej strony Daniel. Już tak chyba się z 30 sekund obserwujemy. Bardzo ładny zwierzak. Nic praktycznie się nie boi, stoi i cały czas patrzy.
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Porozglądał się, popatrzył i poszedł w swoją stronę. Ja idę przed siebie. Zobaczymy, może jeszcze coś tak fajnego uda się nam spotkać.
All my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep Stalling, I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back.
Spotkałem przed chwilą leśniczego. Pokazywał mi zdjęcia, które zrobił w tym lesie. Powiem wam, że byłem naprawdę w szoku, co można tutaj spotkać. Zwłaszcza, że ten las nie jest jakiś ogromny, ale po zdjęciach naprawdę napawa optymizmem. I nawet wyszło słońce, bo przez ostatnie 2 tygodnie pogoda była tak straszna, że co się pojechało do lasu, to po 5 minutach trzeba było zawracać. A dzisiaj pogoda elegancka. Można spacerować.
When everybody wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some
Spotkałem lisa przed chwilą, ale zanim odłożyłem kamerę, chwyciłem aparat, to już niestety zaczął uciekać. Dwa zdjęcia zrobiłem, ale są tak nieostre, że... Ale pokażę i tak.
Long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and
Doszedłem do końca drogi, skręciłem w prawo. Po lewej stronie jakieś zabudowania były. I ewidentnie plecak do wymiany. Dzwonią te zamki niesamowicie. I ze skradaniem się to nie ma nic kompletnie wspólnego. Ale ładny ptaszek leci. Lata cały czas, krąży nad drzewami. No ale niestety nie chce podlecieć bliżej. I od 40 minut praktycznie nie udało się nic zaobserwować. Idę w stronę samochodu i będę raczej zbierał się do domu. Na koniec jeszcze kilka zdjęć, które udało się dzisiaj zrobić. A my widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Tak więc trzymajcie się, cześć.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm Living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I.